Złote korony pobłogosławione przez papieża Franciszka ozdobiły ikonę Matki Bożej Nieustającej Pomocy z Kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego w Gliwicach. Opiekę nad świątynią sprawują ojcowie redemptoryści.
Dwie złote korony, które ozdobiły dziś ikonę Matki Bożej Nieustającej Pomocy, zostały pobłogosławione trzynastego listopada minionego roku przez Ojca Świętego Franciszka. Centralnym punktem uroczystości koronacji była Eucharystia. Mszy świętej przewodniczył i homilię wygłosił ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz. Metropolita krakowski podkreślał, że Matka Boża wsłuchuje się w lęki i niepokoje każdego swego dziecka. Jest obok i wspomaga nas nieustannie. Z niepokojem odniósł się także do prób wyeliminowania Boga z przestrzeni publicznej.
W dzisiejszej Europie, niechętnie przyznający się do swoich chrześcijańskich korzeni, wyzwaniem dla Kościoła i nas wszystkich staje się sekularyzm, czyli próba urządzania sobie życia bez Boga, na własną rękę. Jak gdyby Bóg nie istniał.
Taka koncepcja życia jest tragicznym nieporozumieniem, bo przecież nie możemy odcinać się od korzeni i źródeł, podkreślał metropolita krakowski. Ksiądz kardynał mówił także o zagrożeniach, na jakie narażone są współczesne rodziny.
Z niepokojem patrzymy na wysoką liczbę rozwodów. Coraz trudniej przychodzi małżonkom pozostać wiernym miłości, którą ślubowali przy ołtarzu. Jak bardzo cierpią nad tym ich dzieci. Tę ważną i trudną sprawę powierzamy dzisiaj Maryi.